No siemaneczko. Witajcie moi drodzy, ja jestem OltiX. Co? Czy coś źle powiedziałem? No dobra, dobra, witajcie, witajcie, ja jestem OltiXVlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku OltiVlogów i dzisiejszym tematem będzie opinia publiczna. Jak oddziałuje na nas, czym właściwie jest i jak to działa na nas i co przez to robimy jakby. Zacznijmy od samego początku. Są ludzie, dzielimy ich na tych, którzy na opinię publiczną zwracają uwagę i są tacy, którzy na tą opinię nie zwracają uwagi, na przykład ja. To znaczy, że są osoby, które po prostu, dla których po prostu ta opinia publiczna nic nie znaczy, żyją jak żyją i mimo tego, że ludzie na przykład mają jakieś pretensje względem nich i tak dalej, to oni mają wywalone na to, tak, dokładnie, wywalone na to i całkowicie ich to nie obchodzi. Natomiast gorzej jest z tymi ludźmi, którzy jednak do tej opinii publicznej mają pewny sentyment i darzą to pewnym jakby nieocenionym uczuciem to, że ludzie dobrze o nich mówią. Moi drodzy, są ludzie w tej grupie, dla których ta publiczna opinia, opinia publiczna liczy się bardzo. Są ludzie, którzy kreują ją sztucznie i w sumie naturalnie tak. Czyli znowu dzielimy to na dwie grupy. No cóż, no tak, tak to wszystko jest zbudowane przez drzewko. Liczy się, nie liczy się, odliczy się, są dwa dalej. No ale, moi kochani, dla ludzi, dla których ta publiczna opi- opinia publiczna, dla ludzi, dla których opinia publiczna jest ważna i oni ją kreują w sposób sztuczny, to znaczy robią wszystko tak, żeby dla ludzi się przypodobać. Zmieniają samego siebie, co jest także złym w przypadku, gdy jesteśmy na przykład w związku, bo nie można zmieniać się dla danej osoby, naprawdę, to jest głupie. No i właśnie, zmieniamy się dla opinii publicznej, pod opinię publiczną w ten sposób, że po prostu zmieniamy czasami swój światopogląd specjalnie dlatego nawet. To jest już taki skrajny przypadek, gdy zmieniamy swój światopogląd, gdy zmieniamy to wszystko, swoje wartości. No i tyle, tych ludzi jest bardzo, bardzo wiele, wielu, wiele takich jest osób. No ale jest także ta druga grupa, która zmienia swoją opinię, kreuje swoją opinię tak strasznie naturalnie, jakby dla których się liczy ta opinia publiczna, aczkolwiek ona ze swoją osobą jakby wiele nie robi. Są to osoby na przykład, które utrzymują dobre imię rodziny, domu, szkoły, swoich ocen. Są to osoby, dla których opinia publiczna się liczy, aczkolwiek, ale oni tak jakby nie chcą się zmieniać, mimo wszystko, mimo wszystko próbują. Próbują zwracać opinię. Wow, czekaj, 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 czekaj. Próbują zwracać uwagę na tą opinię publiczną, aczkolwiek nie próbują jej aż tak zmienić, aż tak, czyli są naturalni, czasami po prostu mają pewne nawyki, pewne y, ugody, pewne schematy, którymi działają. Na przykład, nie wiem, mam kolegę, który <laughs> musi wymyć głowę, bo on tymi włosami nie wyjdzie na dwór i to jest tak, że opinia publiczna, aczkolwiek kreowana w sposób naturalny, nie sztuczny na pewno, nie zmienianie swojego światopoglądu, aczkolwiek leciutko swojego wyglądu, czyli coś, co jest naturalne dla nas wszystkich, tylko że on no nie wyjdzie, tak? Są przypadki, gdy ludzie wychodzą, są przypadki, gdy ludzie nie wychodzą, aczkolwiek to jest dla każdego indywidualne. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ludzie ciepło i zachęcam was do przemyśleń, do przemyśleń na ten temat, ponieważ wow, jakie ja mam włosy, ponieważ to jest taki temat strasznie indywidualny. Mimo wszystko, ja się ja należę do grupy ludzi, dla których opinia publiczna osobiście mi nie jest potrzebna do życia. Ludzie mogą mówić jak chcą, aczkolwiek, bo jeszcze nie nadmieniłem, opinia publiczna to jest to, kim podobno my jesteśmy. Takie są twierdzenia. Ja nie wiem, ja po prostu nie mam w tym zdania na ten temat zdania, niestety. Aczkolwiek są teorie, że to jest jakby kreowanie nas samych, że to jak ludzie nas piszą, tacy my podobno jesteśmy. Dobra, ja się z wami żegnam, kłaniam się nisko i do usłyszenia następnym razem. Siemaneczko. Mau. Wow, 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 wow.